Zostałem Green Screen Kidem. Przynajmniej tak zostałem określony przez niektórych widzów. I dzisiaj porozmawiamy o tym. Troszkę się z tym do końca nie zgadzam, ponieważ jakby ta nazwa ma pejoratywny wydźwięk, taki obraźliwy dość. Zaczęła się w ogóle... Jaka jest geneza Łokruca, ale tu jest rzeczy. Jaka jest geneza powstania w ogóle takiej nazwy? Zaczęła się od tego, kiedy YouTube dodał nam opcję do telefonów, która już była na TikToku, prawdopodobnie na Instagramie i tak dalej, na tych rolkach, reelsach. Mianowicie, że jak ktoś zrobi jakiegoś shorta i to wy możecie albo na niego reagować tak, że widać waszą kamerę, albo rzeczywiście użyć green screena, czyli po prostu widać tylko was. No i słuchajcie, ja zacząłem korzystać z tej opcji, ale wcześniej bardzo dużo młodszych osób zaczęło po prostu wrzucać siebie, swoją, no po prostu używać green screena, ale nie wnosić tam nic od siebie. No i dlatego to się nazwało Green Screen Kid, tak? O, dzień dobry. Łokruca! No i tyle z tego było. No i właśnie od tego zaczęło się jakby to wszystko, tak? No i ludzie się z tego wyśmiewali i tak dalej. Ja zacząłem oczywiście to robić. Natomiast jest parę rzeczy, które jakby... Słuchajcie, przede wszystkim tak, zacznijmy od tego, że YouTube dodał nam taką opcję, że możemy sobie reagować na te shorty za pomocą właśnie tego green screena. I jakby to było zakazane czy złe, to po prostu YouTube by tego zabronił, tak? Po co dodawał YouTube taką opcję, jak wy twierdzicie, czy część tam ludzi twierdzi, że to jest po prostu kradzież czy coś takiego, kradzież filmów. Natomiast no to czemu YouTube daje taką opcję, słuchajcie, do green screena i że możemy reagować sobie na kogoś shorty? Jeżeli ta osoba, która stworzyła shorta, sobie nie życzy, żebyśmy coś takiego robili, to po prostu blokuje tą opcję do reagowania w jakiś sposób na jego shorty. To może każdy sobie zrobić, więc słuchajcie, jeżeli twórca tego nie zrobił, to znaczy, że po prostu on nie ma nic przeciwko, że ktoś tam remiksuje jego shorty, bo tak to się nazywa w tym żargonie. Więc moim zdaniem tutaj akurat reakcja niektórych ludzi jest taka dość dziwna, że mnie to tak okrzyknięto. Oczywiście wiem czemu, bo po prostu część ludzi no mi źle życzy. Część tego nie rozumie, bo w większości są młodzi, ale jeżeli... O, dzień dobry panie Slajmie.
Ale jeżeli tak mówią jacyś starsi ludzie, to to jest, prawda, dziwne, tak? Natomiast słuchajcie, rzeczywiście, jeżeli ktoś na przykład nic tam nie robi, nic nie wnosi, no to rzeczywiście może to być takie troszkę nieetyczne. Natomiast wiecie co? Ja zacząłem troszkę inaczej to robić. Podpatrzyłem trochę od Admirosa, bo on bardzo dużo shortów wrzuca i też reaguje na różnego rodzaju rzeczy. Więc słuchajcie, jeżeli o to chodzi, no to ja dodaję teraz swój komentarz. Oczywiście wiecie, jak trudno komentować shorta, który trwa 5 sekund? Wyobraźcie sobie, jest to bardzo trudne, więc staram się jak mogę. Oczywiście nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciał. Natomiast no po prostu staram się to robić. Dodatkowo, co może być też warto brać pod uwagę, jak się reaguje na te shorty, to też trzeba mieć założone słuchawki, bo bez nich to wychwytuje też mikrofon z gry. Więc jak widzicie, no tutaj wiele trzeba wymyślić, wiele trzeba kombinować. I ja wręcz przeciwnie, ja nie uważam, że jakby ktoś w ogóle też część osób reagowało na moje shorty i nie uważałem tego za nic takiego jakoś zdrożnego, nic złego, więc słuchajcie, no to jest kwestia tylko podejścia i waszej reakcji, bo tak jak mówię, no to nie jest aż takie złe, nie wiem, czemu ludzie się aż tak dziwią. Po prostu, słuchajcie, jeżeli jest taka opcja, można to robić. Wiele osób to robiło, oczywiście wyśmiewają się z takich osób. Natomiast tak jak mówię, ja już to troszkę ulepszyłem, powiem wam szczerze. Tak jak mówię, ja tutaj już bardziej tutaj nastawiam się na komentarz taki, więc tutaj nie powinno być, o Jezu, co ja zrobiłem? Nie powinno być tutaj żadnych problemów z niektórych stron, ale no tak zostałem okrzyknięty takim green screen adult, można powiedzieć. Natomiast tak, rzeczywiście, ale niektórzy też reagują bez mowy. Na przykład jak macie zaśmiejesz się, przegrywasz, no to ludzie tam piją jakąś wodę i potem, słuchajcie, no robią wszystko, żeby czasem się nie zaśmiać, bo ta cała woda się wyleje gdzieś tam, nie? Więc to też tak jest. Natomiast rozumiem też, staram się zrozumieć też, co kieruje takimi osobami, które w ten sposób piszą i tak dalej. No rozumiem mniej więcej, o co chodzi, no bo jeżeli ktoś rzeczywiście ogląda, a tak szczerze nic tam więcej nie wnosi, no to macie rację. No ja teraz zmieniłem podejście, rzeczywiście można powiedzieć, że jest teraz lepiej, no bo rzeczywiście Staram się komentować to. No ale po co YouTube dodaje takie opcje, skoro jest ona dostępna, no to kurka, można tak robić moim zdaniem. Ja się przynajmniej staram to robić jak najlepiej. Myślę, że wiecie, to kwestia sprawy, tak samo jak od razu nie potraficie jeździć mega szybko na rowerze, mega dobrze, przewracacie się, uderzacie i tak dalej. Co to jest? Lewitujący... Czemu ich tu jest tak dużo? Dobra, czas uciekać. O Jesus Christ. Ty... Oni to mają jakiegoś aimbota te szkielety. No ale tak jak mówię, zmieniłem już to podejście do tego i teraz troszkę inaczej jakby nagrywam. Myślę, że będzie to o wiele lepsze. Na razie nie mam tak czasu. Dobrze, że mam słuchawki w ogóle do tego aparatu, do telefonu, bo to wychodzi wtedy o wiele lepiej. Jest dobrze. Okej, kurka, tu jest pajęczyn jak nawalone. Jak nie wiem, a to tam trzeba, można wyjść na górę, to mnie nie interesuje, prawda? Więc no, tak zostałem okrzyknięty. Myślę, że część, no brakuje po prostu w ludziach takiego zrozumienia. Większość to jest po prostu, żeby komuś coś złego zrobić, żeby jakoś skrzywdzić tę osobę. Co jest mega dziwne, nie? No ale co zrobić? Takie jest życie, taka jest społeczność. No ja też myślę, że też zrobiłem ciut źle, więc poprawiłem się i troszkę ulepszyłem te reakcje. Teraz to już jest troszkę lepsze moim zdaniem. I ludzie już nie będą tak o kurka, tak narzekać, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Ty, bo nam się kopalnia pali, słuchajcie. No ale co wy o tym myślicie? Wy też stosujecie takie reakcje, czy nie bardzo? Czy raczej nie robicie czegoś takiego? Dobra, no zalałem to. Tak mi się rzuciło na myśl. W ogóle będziemy więcej pogadanek uskuteczniać. To się nie martwcie. O wiele więcej będzie pogadanek. Będziemy rozmawiać sobie na różne tematy, grając sobie tu w tego Minecrafta. W ogóle złapałem bakcyla tak, żeby sobie pogadać. Lubię tak robić. Mniej lubię grać, a więcej pogadać sobie z wami, więc będziemy to oczywiście w jakiś tam sposób uskuteczniać. Będą różnego rodzaju tematy. Jeżeli chcecie, to możecie mi też podrzucić temat do rozmowy. No ale cóż, mówił to ja, Brot, Green Screen Kid.